Wstaję rano, sumienie czyste, z myślą, że to co robię jest oczywiste. Mam ten beat, mam ten rap, mam ten vibe, mam ten style. Dobra, idę pod okno, patrzę na ludzi. Mokną, miasto właśnie tak się budzi. A może nie śpi? Co za pytanie? Odpowiedz na nie. No dalej, czasu nie mamy. Jestem częścią ekumeny zmartwień. Miałem własną, lecz do ich przywykłem bardziej. Miałem własną, miałem własną, miałem własną, lecz do ich przywykłem bardziej. Mój umysł to moja własna szklana pułapka. Ktoś rozstawia sidła zmartwień. To jest komiczne, wyjście to kot. Jam jest myśliwy, krzycząc przechodzę przez płot. Widzę rozwiązanie, to, to tylko parę kroków. Złapię go, po wszystkim będzie, jestem w szoku. Biegnę otoczony oceanem, wokół mgła. Nozdrza wdychają zapach świeżo ściętego źdźbła. Co za faux pas, razem wpadliśmy w pułapkę. I to jest kit, i to jest kit. Bo ja zdycham, a on ma jeszcze dziewięć żyć. Dziewięć, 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 aha, dziewięć.